Ponieważ mężczyzna nie odebrał telefonu od swojej matki przed skokiem, śmierć natychmiast popchnęła go na osiemnaste piętro piekła. Jednak zamiast otrzymać karę, odrodził się jako małe dziecko. Kiedy pomyślał o wykorzystaniu wspomnień z poprzedniego życia, by lepiej przeżyć nowe, rzeczywistość uderzyła go boleśnie. Widząc, jak jego matka traci panowanie tuż przed jego oczami, Mike poczuł, że coś jest bardzo nie tak. I rzeczywiście, gdy dotarł do domu, matka brutalnie rzuciła go na sofę i krzyknęła do męża: daj mu jeść. Na szczęście ojciec wydawał się być dobrym człowiekiem. Jednak wkrótce zauważył, że jedzenie jest przeterminowane o sześć miesięcy. Matka zlekceważyła to, mówiąc: nie szkodzi, nikt nie umiera od jedzenia przeterminowanego jedzenia. Ojciec wahał się, ale ostatecznie przekonał sam siebie, że może jego żona ma rację. W końcu dziecko i tak nie potrafi odróżnić smaku. Właśnie wtedy do drzwi zapukała policja. Ojciec w pośpiechu starł resztki jedzenia z ust dziecka, a matka spryskała mieszkanie odświeżaczem powietrza, by ukryć zapach dymu. Funkcjonariusze powiedzieli, że otrzymali zgłoszenie o przemocy wobec dziecka i wezwali specjalistę z ośrodka ochrony dzieci. Matka wściekle zaprzeczyła wszystkim oskarżeniom. Jednak policjanci ujawnili, że dziecko było wcześniej w szpitalu, gdzie lekarze odkryli ślady przemocy fizycznej na jego ciele. Dlatego właśnie zgłoszenie zostało złożone. Bez dalszych dyskusji funkcjonariusze weszli do środka. Twarze rodziców natychmiast pobladły, gdy specjalista przygotowywał się do zbadania dziecka, zdejmując z niego ubranka. Ojciec krzyknął w gniewie: naprawdę myślicie, że bijemy nasze dziecko? Następnie wyciągnął wizytówkę i podał ją policjantom. Okazało się, że ojciec pracował w instytucji zajmującej się opieką nad dziećmi. Policjanci zwrócili wtedy uwagę na zdjęcie rodzinne wiszące na ścianie. Dom wcale nie wyglądał na miejsce pełne przemocy. Specjalista również nie znalazł wyraźnych śladów obrażeń na ciele niemowlęcia.